Jak skorzystać z sankcji kredytu darmowego w Helpfind? Przede wszystkim warto wiedzieć, że jesteśmy jedyną firmą na rynku, która eliminuje wszelkie opłaty wstępne i ryzyko finansowe z Twojej strony. Jak to wygląda krok po kroku? Krok pierwszy to oczywiście zgłoszenie się do nas. Jeśli już to zrobiłeś, to gratuluję. Przed Tobą już tylko 3 kroki. Jeśli jeszcze nie, to wystarczy, że sprawdzisz opis pod tym filmem, gdzie znajdziesz link do zgłoszenia sprawy. Aby ruszyć z analizą, prześlij nam swoją umowę kredytową wraz z harmonogramem spłat. Jeśli Twój kredyt został już zamknięty, konieczne będzie również potwierdzenie spłaty lub raport BIK. Dokumenty możesz przesłać na naszego maila lub wgrać w ostatnim kroku formularza zgłoszeniowego. Nasi eksperci kredytowi dokładnie przeanalizują Twoją umowę w poszukiwaniu błędów. Dlatego ważne jest, żeby umowa, którą nam wyślesz, miała wszystkie strony. Jeśli znajdziemy błędy, to otrzymasz od nas szczegółowe informacje, w tym potencjalną kwotę rekompensaty, jaką możesz otrzymać. Po dopełnieniu wszystkich potrzebnych w procesie formalności pieniądze trafią prosto na Twoje konto. Średnia kwota takiej rekompensaty dla naszych klientów wynosi 4875 zł. Dodatkowo po wygranej w sądzie możesz liczyć na dodatkowe środki lub zmniejszenie rat. Wszystko zależy od tego, na jakim etapie spłaty jest Twój kredyt.